Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie. Jestem razem z Kubusiem.
Cześć, siemaneczko, witam.
E, dzisiaj dzień specjalny, odcinek specjalny, ponieważ e, wczoraj z nienacka wieczorem dostałem prezencik od, dale, e, od przyjaciół z Dalekiego Zachodu. Mamy dwa urządzonka do przetestowania, ale żeby to zrobić, musimy lecieć najpierw na zakupy do Aldika. Zaraz się widzimy.
Zachodu?
Co?
Zachodu?
Tak, z Dalekiego Zachodu. Czekaj, północ, południe, wschód, z- zachód?
Oni nie są na wschodzie? Wschód, zachód.
Nie no, północ, południe, wschód, zachód. Zachód jest prawy.
Wschód, zachód. Zachód jest na lewo, no.
Wschód, zachód? A, to jest e, ze wschodu.
Tak.
Północ, ze wschodu, z Dalekiego Wschodu, dobra, sorry. To zależy, jak się spojrzy na zachód, to też do, do, dookoła, nie?
No to też jest, no tak, no.
Chyba że jesteś płaskoziemcą. Dziska dojechaliśmy.
Nie, nie.
Przy, przypomnijmy, że mamy dzisiaj środę. Zimno. Znaleźć banany, ow- owoce, mleczko.
Jak mówiłeś o bananach, ogólnie o owocach, żeby zblendować to, co
Tak, bo właśnie jeszcze nie mówiliśmy, są to dwa blendery. Zaraz je pokażemy.
wykrakałem.
Wykrakałeś, ale dobra, niech będzie. Idziemy wybierać banany. Fryzura git, znaczy? Nie no, to to są tylko żółte. Dobra, niech będzie, bio. Do tego co? Jabłuszko dorzucimy? Jabłuszko dorzucimy. Nie, tu są marchewka.
A tam dalej?
Sprawdzimy, czy da radę i marchewę. Lecimy. Marchewa też musi być. Mamy jabłuszko. No i oczywiście siateczki. Tak? Żeby głodnym nie siedzieć, to trzeba od razu śniadanko wziąć. To białeczko. Polecam wszystkim. Kiełbasę by się opierdoliło.
Na śniadanie do białka?
Wiesz, to jest niezdrowe. Powinno być białe mięso, kurczaczek i w ogóle. Ale lubię czasami kabanosa dobrego zjeść.
Dzisiaj na spontanie po prostu.
Dzisiaj tak, dzisiaj na spontanie. Dlatego radzimy sobie w sposób, w jaki sposób sobie radzimy. Ty chciałeś wodę, Kubuś, jeszcze, nie?
Tak, tak, ja sobie wezmę wodę.
I bułeczka jeszcze jedna. Albo ze dwie. No nie, bułeczki fitness, takie kabanosy tłuste, nie?
Stary, no.
Nikt tego nie widzi, no to się nie nagrywa.
No właśnie.
To wytniesz, Kuba. Pojedź, babo, płynnie tą kasą. To co? Mamy dwa takie urządzonka. Na pierwszy rzut oka ten kartonik solidniejszy na pewno od tego, ale zabieramy się za wnętrze. Na pierwszy rzut, na pierwszy ogień idzie cieńszy karton.
No, za, wie za wiele w tym kartonie co prawda nie ma. Mamy kabelek, już nie U S B, a starego typu mini U S B, U S B. No, folika najważniejsze. Nie, najważniejsze to jest chyba to. Prezentuje się w taki sposób. Oczywiście wszędzie plastik. O, jest coś dodatkowo. Ej, ludziska, nie jest źle.
Instrukcja czy nie?
Dlaczego? Dlatego, że instrukcja nie jest po chińsku, wietnamsku, japońsku czy koreańsku, a jest w języku angielskim. Także mi się wydaje, że to już jest naprawdę duży plus.
Pojemniczek?
Pojemniczek, pojemność trzysta osiemdziesiąt mililitrów, jak widać z dwóch stron odkręcany, z dwóch stron różne gwinty, także nie pomylimy kierunku skręcania. I też o tyle dobrze, że faj-, fajne do mycia i do czyszczenia. Jak to dalej się prezentuje. O, bardzo fajne też rozwiązanie moim zdaniem, ponieważ dwuczęściowa góra, co nam na pozwoli, jeżeli podejrzewam, że jeżeli zblendujemy banana, banan, jabłka, nie, nie jabłka, takie rzeczy możemy wylać czysty sok, a miąższ nam zostanie w środku. E, aczkolwiek no, przy tak małej pojemności nie wiem, na ile to się będzie sprawdzało. No i oczywiście góra, zamknięcie, smyczka. O, nawet rozkładane. Zobaczcie. Kurczę, już składamy z powrotem. Także co? Pierwszy się prezentuje w taki sposób. Będzie widać tu, czy nie?
Nie, nie widać.
A tak zrobić tak, żeby było widać? A tak zrobić tak, żeby było widać? Tak w miarę. Dobra, pierwszy mamy sprawdzony. Czas na drugi. Lepsze pudełeczko. Zobaczymy, czy lepsza zawartość. A jest styropian dodatkowo, także już jest lepiej moim zdaniem. Kabelek tak samo. Mini U S B, U S B. O, zakręteczka, uszczelki. Kurwa, jakby ktoś z hydrauliki coś robił, to proszę bardzo, w tych na pewno zestawach jest dużo uszczelek różnych rozmiarów, także hydraulikom polecam na pewno. Tu już jest troszkę więcej. Jest folika, styropian i papierek. Ludziska, tu jest jeszcze grubiej. Widzę, że to nie jest totalny chiński shit, ponieważ jest, no, no jest co prawda po chińsku, ale tak samo jest i po angielsku. I co? I dali nam przepisy. Co prawda nie wiem, czy my tu będziemy jakieś chińskie owoce i te ich wynalazki. Ja zostanę przy swoich przepisach, zrobię swoje szejki, nie będę tutaj cudował z tym, ale no wydaje mi się, że to nie jest to, nie jest to złe. Eee, sama nazwa, nawet, nawet mamy nazwę, nie jest jakaś chińska nazwa chińskimi literkami wypisane, tylko faktycznie normalne, angielskie, tak jest.
Angielskie.
Dobra.
Co na pewno w tym już mi się bardzo podoba. E, przede wszystkim szkło, nie plastik, co jest dużą zaletą, ponieważ tamto, e, ten plastik przy tym jest jednak cieniutki i my, wydaje mi się, że delikatny upadek może spowodować to, że to faktycznie pęknie, czy to nawet zgnieść, no bo to za grube nie jest.
No dobra, jak to pęknie, to, to znaczy to upadnie, to co? To, to, to nie pęknie?
To się kurwa zbije w sumie, nie?
No właśnie.
No ale wiesz, nie zgnieciesz tego, no bo to, to, to łatwo zgnieść coś, wiesz, przydusisz czymś i ci pęka, a to, to musisz stół faktycznie zrzucić, żeby zbiło. Ale doda fajną zaletą jest to, że w zestawie dali koreczek, czyli mogę sobie zblendować, nie muszę wypijać całego naraz i mam sam słoiczek z nakrętką i nie muszę całej końcówki ciężkiej nosić. Co prawda tu to ciężkie nie jest, ale jakby nie było, e, złożenie całego blendera i zabranie, a zabranie czegoś takiego jest duża różnica. Także co, teraz przechodzimy do testów e, mechanicznych, jakościowych. No to zobaczymy, jak kręci, no jak, jak się kręci, jak mieli, jak blenduje.
Jakościowych, mechanicznych, tak.
Czyli co, mamy dwa zestawy. Zabieramy się za testowanie. W pierwszej kolejności przetestujemy to urządzonko. Jedna ważna rzecz, która przykuła moją uwagę na pudełeczku, to jest to, że ten blender działa i jest naprawdę szybki z opisu, tylko że trzeba nim szejkować, blendować, czyli mieszać, czyli nie dość, że go włączamy i pomimo włączenia będziemy nim wstrząsać. No zobaczymy. Co jest?
Trzeba go podładować pewnie.
No mordko.
No, czyli trzeba podładować.
Mieliśmy mały problem z uruchomieniem, ale chiński wynalazca wpadł na pomysł, że jedno naciśnięcie nic nie daje. Przy dwóch naciśnięciach nam się to dopiero załącza. To co? Zdejmujemy górę. Lecimy. Dobra, myślę, że cały banan starczy. Wlewamy mleczka. Aż się boję jeszcze, że to uruchomić, czy to mi nie wybuchnie. Ale dobra.
No jak nie spróbujemy, stary, to się nie przekonamy, nie?
Nie dowiemy. Ogólnie prezentuje się to naprawdę całkiem spoko. E, nie widać, żeby to było jakieś totalnie, totalne chińskie gówno, ale to się okaże zaraz przy włączeniu. Jak mówili blendować? Słabiutko, bo słabiutko.
Uuu.
O, już siadło. Ale mówili, że tym blendować, także bawimy się.
Chyba musisz szejkować mocniej, stary. Uuu.
No raczej nie.
Raczej nie. Oj.
No nie hu, hu.
Co ty mówisz, że...
Bateria siadła. A tak nie będę was robił w kulki. Prawdziwy pierwszy unboxing zrobiłem wczoraj. A tylko po to, żeby sprawdzić, czy są naładowane i je całą noc ładowałem, znaczy całą noc, trzy godziny ładowałem, to jest ładowanie trzy godziny, a ja ładowałem około czterech, pięciu. No także co, no i...
Nie no, daj, bo, bo nie wierzę.
No nie wiem, jakoś tak... Ni hu hu. Jak widać, z bananem to nam niestety nie poradziło. E, jeszcze jest ma malutkie światełko nadziei dla tego urządzonka, ale to zaraz, zaraz wam powiem, co, co mam na myśli. Najpierw sprawdźmy, co tu wyszło. O kurde.
O.
Kawał banana. Masz, tylko się nie udław.
Dobra, dziękuję ci bardzo, zdrówko.
Zobaczymy, co wyszło, zdróweczko. No to mleko z bananem, nie?
No tak, no nic się nie...
Nie wiem, czego się spodziewacie, na co czekacie. <laughs> Ale dobra, lecimy z drugim testem. Dobra, yy, akcja, reakcja. Przetrę tylko stolik. No taki ładny, taki brudny. No co, pierwszy już mamy umyty. No tak jak, no, no nie sprawdził się za bardzo, tak jak mówię, do rozbijania samego białeczka czy coś spoko. Może być, jeżeli Chińczyk nam to da, da za dwadzieścia trzydzieści złotych, niech będzie, no więcej, no ja osobiście na pewno za to nie dam. To co?
Lecimy z następnym.
Dostęp. Troszkę solidniej wygląda, mam nadzieję, że nie zaliczymy falstartu. No i tak jak pierwsza próba, w którym się skończyła niestety nieudana.
Pokładam wielką nadzieję w, właśnie w tym mikserze, nie? W tym blenderku takim.
Jest troszkę cięższy. Mam nadzieję, że ten silnik będzie troszkę mocniejszy, bo z opisu przeczytałem, że tamten miał dwieście pięćdziesiąt watów, tutaj no o tym nie mogłem znaleźć. Także no zweryfikuję to banan, nie? Będzie test banana.
Test banana.
Dokładnie, mam nowy test, test banana. Banana na. Jak ktoś minionki lubi, to ja też. O! Kurwa, kolor minionków, no banana na, na, banana na. Zakręcamy.
Zakręć dobrze, żeby się nie wylało.
Nie wiem, czy tym też trzeba szejkować, czy nie. Ale jak w tym było napisane, że przez minutę około mieszać, szejkować.
A w tym chyba nie musisz, nie? Daj radę.
Znaczy, wiesz co, podejrzewam, że tam jest tysiąc rzeczy produkowanych podobnych, a jedna instrukcja obsługi jest używana, także <laughs> zastosujmy się też do, do, do mieszania może. No wolniutko chodzi, bo wolniutko, ale nie zatrzymał się, co moim zdaniem już jest dużym sukcesem. O, wykrakałem, bo właśnie się zatrzymał.
Ale jednak zobaczcie po jakim czasie.
Tak jest, no już jest lepiej. Testujemy.
No ja tego jeszcze stary nie wypiłem poprzedniego, bo...
Troszkę czarnego po odżyweczce, ale nie szkodzi. Wlewamy.
Wierzę.
Daje radę.
O!
O!
Coś tam małego było, końcóweczka.
Końcóweczka.
Ale ludziska nie jest źle, wszystko ładnie, dobrze zblendowane. Co prawda nie dało rady e, do końca, ale myślę, że jeżeli drobniej banana bym skroił, nie wrzucił po chamsku dużych kawałków, to by poradziło sobie. Nie no, jest spoko.
Czyli jednak widzicie.
Ten jeszcze się nadaje.
Jakościowo ten niestety minusuje, a ten nawet na samą jakość wykonania.
Znaczy, wiesz co, mi się wydaje, że tak, że tu silniczki będą tak naprawdę podobne. Prędzej może być to jakiś raczej problem z akumulatorem, z baterią, bo po prostu nie daje rady, bo się wyczerpała. Spróbujemy go jeszcze na raz naładować, zobaczymy, czy to coś pomoże, czy nie. Bo moim zdaniem to powinno być, to jest, to się różni tylko obudową i kolorem i, i, i wykończeniem, a bebechy musi mieć bardzo podobne, bo to jednak Chińczyk, tak?
No tak, masz rację.
Ale co? Ten zdał w miarę egzamin. Jeżeli poradził sobie z bananem na tysiąc procent, poradzi sobie z odżywką białkową, a przede wszystkim bardzo, bardzo ważną zaletą tego, przewagą tego nad tym jest to, że ten ma zdejmowany silniczek i zakrętkę, ale przede wszystkim ten ma pojemność czterysta pięćdziesiąt mililitrów, a ten trzysta osiemdziesiąt. Przy tej, przy, przy, przy trzystu siedemdziesięciu, znaczy przy trzystu osiemdziesięciu, siedemdziesiąt mililitrów różnicy to jest naprawdę dużo. Jak widzieliście, ja w tym nie byłem w stanie przygotować swojej porcji białka nawet do wypicia, także no ten odpada. A tym się pobawimy, go przetestujemy przez kilka dni, zobaczymy, na ile tak naprawdę bateria starczy, na ile, ile razy sobie białeczko, chociaż będę w, w stanie w, w nim zrobić i tyle, zobaczymy, ile się namiksuje. Mordeczki, czas na podsumowanie dzisiejszego sprzętu, którym były dwa blendery. Pierwszy z nich, który testowaliśmy, wypadł kiepsko, nie dał rady z bananem, jednak poradził sobie z odżywką białkową. Co prawda nie nagrałem tego na odcinku, ale zblendował białeczko, jak najbardziej się nadaje, także jeżeli ktoś woli pić białko zblendowane, a nie ze zwykłego shakera, który trzeba wstrząsać, mieszać i w ogóle może być. Drugi, troszkę lepszy, e, szklany, nie plastikowy, przede wszystkim poradził sobie z bananem, blendował, raz mi się zatrzymał, później zblendował. Także co, tego testujemy dalej, zobaczymy, na ile mi starczy bateria. E, A Wam dziękuję za uwagę, był to odcinek sponsorowany, mam nadzieję, że sponsor się nie zawiódł. Znaczy mógł się trochę zawieść, no bo, no bo pewnie recenzja miała być trochę tego, tego troszkę lepsza. Wyszła jaka wyszła, co nie znaczy, że to jest totalne dziadostwo, ponieważ tego sam chętnie będę używał, a z drugim zobaczymy, co zrobić. Także co? Na dzisiaj byłoby to na tyle. Żegnamy się i do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!